Drodzy Białostoczanie, szanowni mieszkańcy województwa podlaskiego. Dziękuję Wam serdecznie, że zechcieliście kliknąć i przeznaczyć odrobinę swojego czasu i uwagi na zapoznanie się z moją osobą. Otwieram właśnie swój kanał YouTube, który będzie jedną z form komunikacji z Państwem. Kongres Nowej Prawicy jest młodą partią i niedysponującą środkami finansowymi z budżetu państwa. Nie otrzymujemy także dotacji od wielkich przedsiębiorstw, grup interesu. Nie będziemy zatem zaklejać całego naszego miasta wielkimi i drogimi banerami. Uważam, że jest to marnotrawienie pieniędzy oraz niepotrzebne zaśmiecanie przestrzeni publicznej. Dlatego też, oprócz osobistych spotkań z państwem, wybrałem tę formę bezpośredniego kontaktu właśnie z państwem. Jestem kandydatem Kongresu Nowej Prawicy na prezydenta Białegostoku i liderem listy do Sejmiku Województwa Podlaskiego z okręgu Miasto Białystok. Jeśli chcecie wolnego rynku, niższych podatków, dostępu do pracy oraz rzeczywistego rozwoju miasta i województwa, zachęcam do uczestnictwa w najbliższych wyborach samorządowych i do oddania na nas głosu. Zachęcam także Państwa do czynnego oglądania i subskrybowania mojego kanału na YouTube oraz profilu na Facebooku i strony internetowej. Serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia.